Sałatka grecka horiatiki, dokładnie taka jak w Grecji, czyli zawsze bez sałaty. Na mojej liście składników tylko pomidor, ogórek, czerwona cebula, zielona papryka, czarne oliwki, ocet winny, oliwa i oregano i oczywiście prawdziwy ser feta z mleka koziego i owczego. Cebulę obieram i kroję w piórka. Najlepiej użyć cebuli czerwonej, która jest łagodna i świetnie nadaje się do jedzenia na surowo w sałatkach. Paprykę kroję w paseczki, oczyszczam z tych białych błonek. W sałatce horiatiki zazwyczaj pojawia się papryka zielona, no ale przecież możecie też użyć w każdym innym kolorze. Ogórka obieram, najlepiej wybrać te gruntowe, mają więcej smaku. Zostawiam troszkę skórki, to potem fajnie wygląda w sałatce. No i kroję w grube półplasterki. To ta pora roku, gdy wreszcie pomidory zaczynają mieć smak. Biorę więc jedną dorodną malinówkę, no i kroję w cząstki. Pomidory na razie zostają na desce, a do miski trafiają czarne oliwki. Skrapiam to wszystko octem winnym, no i mieszam. Najlepiej właśnie tak poprzez podrzucanie. Teraz dorzucam pomidory, no i jeszcze raz szybkie mieszanie. Wszystkie składniki przekładam do półmiska, na górę plastry sera feta, polewam oliwą z oliwek, posypuję suszonym oregano, no i już. Najlepsza i autentyczna sałatka grecka gotowa.